Szefie, już minął rok, jak pracuję, potrzebuję zaświadczenia o zarobkach, bo z żoną się staramy o kredyt.
No słuchaj, Romańczuk, głupio wyszło z tą umową, ja to cię rok temu miałem zarejestrować, właśnie jakoś mi wyleciało z głowy, później miałem urodziny, później to i... No co cię będę oszukiwał, nie zarejestrowałem cię.
Szefie, ale mi teraz trzydzieści tysięcy przepadnie zaliczki, co wpłaciłem na kredyt. Niepoważny jakiś jesteś?
Romańczuk, Romańczuk, spokojnie, no. Się nie ma co denerwować, a z tymi kredytami to jest nic dobrego. Ja już trzecie mieszkanie kupiłem bez kredytu i się żyje. Ty się zastanów, wpieprzysz się na całe życie, baba cię zostawi i, i kto to będzie spłacał wszystko? Czy można powiedzieć, że ci życie uratowałem z tym kredytem? A ty trzydzieści tysięcy przejdzie, to się trzeba było wcześniej zastanowić, czy, czy ty jesteś zarejestrowany, czy nie. To ja mam o wszystkim pamiętać?
No w sumie to mogłem się zastanowić.
No. No. I leć na robotę i mi nie zawracaj głowy. Ja tam ci za tydzień naszykuję tę umowę. Chcesz, na siłę.